Cześć widzowie, to ja, Hania. Będziemy dzisiaj mieć filmik z nagrywania. Znaczy, no to zawsze mamy z nagrywania, ale z gry. Z Ikei. Proszę bardzo. Chyba tak, wszystko dobrze widzicie. Jest trzydziesta jedna noc. Dobra, gwizdam. Muszę znaleźć się z taką moją bardzo dobrą koleżanką. O, teraz dopiero dołączyła. Dobra. Ja już gwizdnęłam. Ja się... Jest trzydziesta jedna... trzydziesta pierwsza noc. O! Kto to? Co ty kurde tu robisz? Dobra. Najgorzej, wiecie, bo ja się z nią nie słyszę teraz i ja nie wiem, gdzie ona jest totalnie. Dobra, tam jest baza, ja się idę tam ukryć. A to nie jest baza, to jest takie łóżko po prostu. To ja się tam ukryję. Nawet jakby skała skała. Dobra! Okej. Byliśmy w miejscu, nie wiem dlaczego, chyba to coś mi się zbagowało. Nie mogłam się odzywać. O.
Próbuję jakoś napisać, ale zapomniałam, że tu się kamerki nie można i teraz nie wiem, co zrobić, wiecie? O. Hmm. Może G? Jest, dobra. O, dobra, tu jest ona. Ja nie mogę, ja jej nie widziałam. To jest ona. O nie, dobra. Biegniemy. Zaraz się może widzowie noc zrobić. Dobra, widzowie. A jesteśmy w takim pokoiku. Chyba w toalecie, tak, to my sobie stąd wyjdziemy. Jakiś Venom. Cześć!